Hej, na moim kanale nie było jeszcze eksploracji obiektów kolejowych, czas to zmienić. Ale daruję sobie podróż na miejsce pociągiem, pojadę samochodem. Pierwszym miejscem, które dzisiaj odwiedzę, będzie opuszczony most kolejowy, natomiast drugim opuszczone lokomotywy spalinowe. Zapraszam do oglądania, subskrybowania tego kanału oraz do odwiedzenia mojego Instagrama, jedyny w swoim rodzaju. Widzimy się na miejscu.
Opuszczony most kolejowy, prawdopodobnie z lat sześćdziesiątych. Słowo prawdopodobnie będzie się powtarzać w tym miejscu dość często, gdyż ani ja, ani internet nie zna historii tego obiektu. Po sprawdzeniu mapy linia kolejowa dociera do zakładów fabryki samochodów osobowych, więc myślę, że przed laty docierały tędy transporty materiałów do fabryk na Żeraniu. P K P twierdzi, że nie jest to ich własność. Miasto również nie przyznaje się do tego obiektu, więc trudno jest ustalić, do kogo ten most należy. Widok z mostu jest ładny. Domyślam się, że jest jeszcze ładniejszy, kiedy świeci słońce, które odbija się w wodzie, a teren zielony dodaje uroku temu miejscu. Podczas pobytu w tej okolicy wiele osób spacerowało z pieskami wzdłuż kanału. Domyślam się, że jest to taka strefa relaksu dla mieszkańców tej dzielnicy, gdzie można pobiegać, pospacerować albo popływać kajakiem, jak pan z nagrania. Postanowiłem, że nie będę ryzykować i wchodzić na most. Deski są przemoczone i prawdopodobnie spróchniałe, więc to nie ma sensu. Zwłaszcza że od strony ulicy Płochocińskiej, czyli z drugiej strony mostu, jest znacznie stabilniejsze wejście.
Stąd widok też jest ładny. Tutaj jest taka ścieżka wzdłuż tego kanału. Ludzie sobie wyprowadzają pieski na spacer. Bardzo fajna okolica. Bardzo mi się tutaj podoba. Witam Was ponownie. Jesteśmy już w drugim miejscu. W zasadzie to jeszcze nie jesteśmy na miejscu, ale idziemy powoli. Pogoda dzisiaj jest bardzo zmienna. W Warszawie było mokro, zachmurzone niebo. Oddaliliśmy się od Warszawy pięćdziesiąt kilometrów. No i mamy słońce. Tutaj jeszcze nie padało, ale może, może będzie padać. Dobra, chyba dobrze się kieruję, bo widać torowisko.
Tam jest siedziba firmy. Ale śmierdzi takimi smarami, wiecie, jak to na kolei. Kurde. Jeszcze druga. Ale wykładziną wszystko wyłożone. Zastal czterysta dziewięć D A to polska spalinowa lokomotywa manewrowa małej mocy, produkowana w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć w zakładach Fablok w Chrzanowie i Zastal w Zielonej Górze. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w zakładach Zastal zmieniono konstrukcję lokomotywy, stosując inny typ silnika wysokoprężnego. Patrzcie, jakie dźwignie. Zaraz zwolnię ręczny i pojadę.
O kurde, ale stare. Masakra. Zastal czterysta dziesięć D to manewrowa lokomotywa spalinowa produkowana w zakładach Zastal w Zielonej Górze. Przeznaczona do wykonywania prac manewrowych na przyzakładowych bocznicach kolejowych. Łącznie w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć wyprodukowano pięćdziesiąt jeden egzemplarzy. W trakcie eksploatacji serii czterysta dziesięć D ujawniono wiele wad fabrycznych. Między innymi niewystarczająca okazała się moc silnika. Produkcję lokomotyw wstrzymano w wyniku braku zamówień spowodowanych wadami fabrycznymi. O kurde. A ten zapach smaru. Firma Mostostal w Siedlcach rozpoczęła działalność w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku jako wytwórnia lekkich konstrukcji stalowych. Rok później kupili lokomotywy Zastal czterysta dziewięć D A i Zastal czterysta dziesięć D, które służyły w zakładzie do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Od dwudziestu czterech lat lokomotywy stoją nieużywane na bocznicy, wystawione na warunki atmosferyczne i działanie szabrowników. Ale zajrzyjmy może jeszcze do tego silnika. Fiu, fiu, inny na pewno. Czyli co, były to jednostki spalinowe.
Okej, zwiedziłem dzisiaj dwa obiekty. Cieszę się, że mogłem je sobie na spokojnie zobaczyć. Jeśli chcesz, to zasubskrybuj mój kanał i zobacz moje inne filmy. Do następnego. Cześć.